Wszystko ustawione. Widzowie wściekli po odcinku Twoja twarz brzmi znajomo. Najnowszy odcinek Twoja twarz brzmi znajomo wygrała Reni Jusis, która wcieliła się w Cyndi Lauper. W mediach społecznościowych pojawiła się masa krytyki tuż po zakończeniu tego odcinka. Okazuje się, że widzowie mają wątpliwości co do oceny jednego z uczestników. W sieci rozpętała się prawdziwa burza. Twoja twarz brzmi znajomo w ogniu krytyki. Twoja twarz brzmi znajomo to jeden z najpopularniejszych programów w polskiej telewizji. Unikalny format zdobył sympatię wielu telewidzów, którzy z ciekawością wyczekują występów kolejnych gwiazd wcielających się w znanych artystów. Nowa edycja programu boryka się jednak z pewnymi problemami. Okazuje się, że widzom nie przypadły do gustu zmiany kadrowe wśród jurorów. Zdaniem widowni między sędziami brakuje chemii, a ich oceny są w wielu przypadkach nieadekwatne. Z tego powodu wielu zdążyło już okrzyknąć obecną serię jako najgorszą w historii. Reni Jusis wygrała najnowszy odcinek TTBZ. Ostatni odcinek Twoja twarz brzmi znajomo przebiegł w nieco lepszej atmosferze niż poprzednie. Jurorzy w swoich ocenach podkreślili, że widzą sporą zmianę wśród uczestników, którzy dotychczas zajmowali miejsca w dolnej części tabeli. Ponadto sami sędziowie zdawali się nieco łaskawiej oceniać występy celebrytów, co uspokoiło wiernych fanów programu. Finalnie w czwartym odcinku nowej edycji najlepiej zaprezentowała się Reni Jusis, która zaśpiewała utwór Time After Time z repertuaru Cyndi Lauper. W mediach społecznościowych stacji znaleźć może wiele pozytywnych komentarzy na temat wykonania oraz całej prezentacji. Zdaniem internautów wokalistka świetnie oddała charakter wylosowanej artystki. Rewelacyjnie przepiękna Cyndi, głos jedne do jedne. Super występ, w końcu się schowała za postacią i nie było słychać i widać Reni. Super występ. Cyndi Lauper to czasy mojego dzieciństwa. Dziękuję za tę piękną podróż w przeszłość Reni. Było cudownie, piszą zachwyceni widzowie.
Widzowie oburzeni wynikiem jednego z uczestników. Okazuje się jednak, że zdanie jurorów nie w pełni przypadło do gustu widowni. W sieci można przeczytać wiele krytykujących komentarzy dotyczących przede wszystkim wyniku jednego z uczestników. Widzowie mają za złe sędziom, że źle potraktowali Aleksandra Sikorę, który wcielił się w rolę Stachurskiego. Zdaniem wielu internautów dziennikarz powinien wygrać lub zająć zdecydowanie wyższe miejsce. Olek był 100% oryginału, jak widać, wszystko ustawione. Stefano i Justyna rażąco zaniżyli punktację Olka, który świetnie oddał Stachurskiego, a dali zbyt wysokie noty Kubie, który mimo wielkiej mojej sympatii, zaśpiewał utwór swoim głosem. Nie zgadzam się z ocenami występu Olka Sikory. Był dzisiaj absolutnie wspaniały. Reni była dziś niezwykła, ale ona nieraz jeszcze nas zaskoczy, u Olka druga taka okazja może się nie zdarzyć, a jego występ też był oszałamiający, jedne do jedne z oryginałem. Szkoda, że nie wygrał, ale przede wszystkim, że tak bardzo pominęło go połowa jury i uczestnicy. Piszą rozgoryczeni fani formatu.